Cześć. Dziś pokażę Wam kolejną Skodę, tylko że Octavię dwójkę w bardzo fajnym wyposażeniu i silniku. Dawajcie, zobaczymy. No więc Skoda Octavia dwójka, jest to rocznik 2008. Pamiętam ten samochód konkretnie, jak był nowy, fabrycznie, jak wyjechał z salonu, polskiego oczywiście. TSI 1.8, 160 koni. Pamiętam, że na tamte czasy ganiało niemiłosiernie. Na te też całkiem nieźle sobie radzi. No więc tak, konkretnie o tym modelu z zewnątrz. Jak widzicie, stoi wyżej, tak jak 4x4, ponieważ ma fabrycznie włożony pakiet na bezdroża, czyli jest podniesiony tam o 3-4 cm względem normalnej serii. Jest na kołach zimowych, więc oczywiście <clears throat> wygląda to jak wygląda. No cóż, jeszcze z dodatkowego wyposażenia spryskiwacze lamp. No i tu chyba z zewnątrz nie ma za bardzo co tu opowiadać, ale zobaczcie bo to jest to przedlift. Nie wiem jak wy, ale jak dla mnie przedlift jest znacznie ładniejszy niż polift, szczególnie te światła. Może się podobać? No mi się podoba nadal, nie wiem jak wam, ale uważam, że jest to samochód poprawny. Dużo fajniej mi się nim jeździ niż tą trójką po liftingu. No dobra, chodźcie do środka. W środku zobaczcie, jakie fajne wyposażenie. Jest to jasna półskórzana tapicerka, przykryta pokrowcami oczywiście, żeby się nie zniszczyło za bardzo, ale pod spodem zobaczcie, półskóra jaśniutka. Nie jest to Lauren and Clement ani nic takiego. To po prostu jest taka wersja. Doposażona oczywiście. Z wyposażeniem, zobaczcie, samochód ma przebiegu w tym momencie od nowości 187 tysięcy. Jestem tego pewny, że tyle ma, więc zobaczcie, jak wygląda gałka zmiany biegów. I nie jeździła kobieta z pierścionkami, jeździł po prostu facet. I zobaczcie, jak się schytała. No ale nic, kierownica całkiem w porządku przy takim przebiegu, ma 4 elektryczne szyby, ten już bogatszy komputer pokładowy, skrzynię szóstkę oczywiście, klimatronik, czujniki parkowania przód, tył, radio. Cóż tu więcej można powiedzieć. Tak jak widzicie, są pokrowce założone, żeby się nie zniszczyły fotele, ponieważ właściciel obecny jeździ w różne miejsca i nie chce po prostu zniszczyć tego wnętrza. No wiadomo, że plastiki to można wyczyścić później i tak dalej. Zobaczcie, tu jeszcze mamy bogatszą wersję tych dekorów. Nie wiem, czy widzicie.
O, to jest taka, nie wiem, czy to jest hydrografika, czy co, ale wygląda to znacznie lepiej niż srebrny, od którego się odbija słońce. Więc ogólnie, jako całość wnętrze, jak się zdejmie oczywiście te pokrowce, to wygląda całkiem fajnie. Powiem Wam szczerze. Idziemy na tył? Idziemy na tył. No, z tyłu oczywiście dużo rzeczy, jak to w samochodzie użytkowym. Z tyłu kanapa była prawie że nieużywana. Też jest przykryta dla pewności pokrowcem, ale jest też fotelik dla znajomego dziecka, jakby trzeba było go odebrać skądś. Zobaczcie na miejsce. Z przodu jeździ osoba mniej więcej mojego wzrostu, czyli 175,6 i mam tyle miejsca jeszcze za nim. Czy jest wystarczająco? Na pewno na dalsze podróże jest spoko. Nawiewy tutaj, cóż chcieć więcej. Oczywiście są isofiksy. Przejdźmy do bagażnika. Nie przejdziemy do bagażnika, bo jest tam taki syf, że właściciel nie chce, żeby pokazywać. Chodźcie, zajrzymy pod maskę, a ja już Wam pokazuję. Pod maską, tak jak mówiłem, siedzi 1.8 TSI, generujący moc 160 koni. Czy to jest spoko silnik? Powiem Wam, że bardzo spoko. Miałem Audi B8 1.8 TFSI. To mi tak wciągała olej, że co drugie tankowanie to tankowałem też olej. A tutaj od wymiany do wymiany pół litra się dolewa. Więc nie jest to dużo według mnie przy tych osiągach. Cóż tu można opowiedzieć? No jest suchutki silnik, nic się z tym motorem nie dzieje, a ma już, jak widzicie, 16 lat, bo to jest w 2008 odebrany w styczniu z salonu. Warto ten silnik? Jeśli jest z pewnych rąk, to jak najbardziej warto. Chodźcie, się szybko przejedziemy. No dobra, to jedziemy. Co mogę Wam powiedzieć o tym? Zobaczcie, średnie spalanie wychodzi mniej więcej 7,3 przy jeździe takiej w miarę żwawej. Byłem tym samochodem niedawno w trasie do Sopotu i z powrotem. To w jedną stronę jechałem szybciej, no bo musiałem dojechać w miarę sprawnie. To spaliła 8 litrów, tak dobijając do 170-80 nawet. A wracając jak na spokojnie, tak do 130, to spaliła, uwaga, 6,1 litra, więc to jest całkiem spoko wynik jak na 160 koni. Zobaczcie, jak przyspiesza. Z trójki.
Jak dla mnie bardzo fajnie gania. Cóż można powiedzieć jeszcze o jeździe tym egzemplarzem? Standardowo jak w Skodzie uszczelki drzwi są już, ta guma się odkształciła trochę i jakby to powiedzieć, nie trzyma tak tego powietrza, w sensie słychać podmuchy wiatru przy wyższych prędkościach, ale nie jest to jakoś bardzo, bardzo, nie przeszkadza jakoś bardzo, ponieważ ten samochód nigdy nie miał żadnego wypadku. Miałem taką w kombi osobiście 4x4, która była cała lakierowana, robiona po ministerstwie. To powiem wam, że tam to spasowanie i te uszczelki to był jakiś dramat. Powyżej 120, 130 to już trzeba było głośniej znacznie brać radio. Tutaj jest całkiem przyjemnie. No tak jak mówię, nie, nawet spokojnie te 170, 180 można sobie lecieć, aczkolwiek wiem, że jest taki patent do wkładania w uszczelki, żeby je rozciągnąć jakby, żeby mniej huczały, więc takie silikonowe. Jak chcecie i macie takie Skody i was to denerwuje, to sobie sprawdźcie, to się zdejmuje się uszczelkę drzwiową, wsuwa się w uszczelkę taki wałeczek i tyle właściwie. I to podobno znacznie pomaga, ale nie testowałem, może kiedyś dla was przetestuję. Co jeszcze? Ten egzemplarz od nowości do listopada zeszłego roku, czy grudnia zeszłego roku, był serwisowany w ASO cały czas, więc tu nie ma większych, większych niespodzianek, jeśli chodzi o awaryjności. Nic takiego się nie działo. Tak na dobrą sprawę. Z tego co wiem, a znam też pierwszego właściciela tego samochodu, to nic nie było nigdy takiego, żeby go unieruchomić, czy że jakichś z kosztowniejszych napraw. Wiadomo, jakieś tam chłodnice klimy, jakieś tam, no, oleje, rozrządy to normalna rzecz, tak? Ale jakieś tam amortyzatory, no sporo takich rzeczy było, ale to drobiazgi jakby eksploatacyjne. Jakby nie patrzeć, to ma 180 tysięcy, tak? Co dalej? Jedziemy dalej. Jeszcze raz sobie zaraz zakręcimy i przyspieszymy. Tak od zera, to wam pokażę, jak to działa. Czy ile mniej więcej jest warty teraz taki samochód? To tak jak mówię, jest 2008 rok z tym silnikiem 1.8 TSI w fajnym wyposażeniu, Salon Polska, bezwypadkowy, serwisowany w ASO. No to tak ceny teraz takiego samochodu wahają się od 13 do 18 tysięcy mniej więcej. Czy dużo, czy niedużo? Jeśli chcesz mieć spokój i kupić sprawdzony samochód, to wydaje mi się, że nie jest to jakoś bardzo dużo. Tym bardziej, że takie są czasy, że Nie ma co kupić do 20 tysięcy, bo albo kupimy zachetaną starą BMW jakąś, albo starego Mercedesa, albo kupimy za dwie dychy, to możemy kupić Audi B6 ewentualnie, które też będzie schetane. Zobaczcie od zera przyspieszenie. Całkiem nieźle ciągnie, co? No, możemy kupić Audi jakieś stare schetane, co no, nie ma do końca wyboru, a wiadomo, że Skoda z tej grupy waga jest najtańsza albo prawie najtańsza. Chyba ciekawe, czy liczymy w tym zestawieniu Seata, czy nie. Ale jak najbardziej poprawny samochód i fajny samochód. Dużo się <laughs> lepiej, tak jak mówiłem, jeździ się tym niż tą Skodą trójką po liftingu Octavią, która ma 1.6 turbo diesla, tak? Tutaj przy przyspieszaniu, przy jakichś, nie wiem, na drogach, sytuacjach jest człowiek spokojniejszy, że się wyrobi z mocą, przyspieszeniem, jak trzeba będzie coś ominąć, więc jak najbardziej na plus, jak to mówią, mocy nigdy za dużo, tak? Bo samochody z dużym silnikiem czy z dużą mocą będą paliły dokładnie tyle samo albo nawet mniej niż te małe silniki, bo małego trzeba hetać, żeby go rozpędzić chociażby, a duża pojemność czy duża moc z samego momentu się szybciej jakby napędza, więc wychodzi dokładnie na to samo albo na korzyść dużego silnika czy dużej mocy. Podsumowując, czy to fajny samochód taka Skoda? Jak dla mnie fajny. Czy warto się pochylić za taką kasę nad nim? Jak dla mnie warto. Czy łatwo jest znaleźć z takim silnikiem i w takim wyposażeniu? Nie jest łatwo. Odkąd powiedzmy od 10 lat śledzę, jak sobie co jakiś czas wchodzę na portale ogłoszeniowe i chociażby w takim wnętrzu półskórzanym, jasnym znaleźć Skodę, widziałem raz. Raz, ale miała przebieg 440 tysięcy i była w dieslu oczywiście, jak to większość takich Skód. Czy opłaca się gaz zakładać do tego samochodu? Według mnie się nie opłaca. Chyba że ktoś jakoś bardzo dużo jeździ, <clears throat> ale uważam, że nie ma co przesadzać, bo i przeglądy droższe, i homologacje później butli po tych paru latach, i montaż, to wszystko składa się na to, że zanim to wam się zacznie zwracać, no chyba że mówię, jeździcie dużo i wam się to szybko zwróci, ale przy normalnej eksploatacji takiej 40 km dziennie nie ma sensu według mnie. No dobra, kończymy. Zapraszam na następny film, który będzie z Piękną Włoszką, małą Włoszką, taką do miasta. Do zobaczenia. Jeżeli jesteś pasjonatem i jeszcze nie ściągnąłeś aplikacji Retrobook, zapraszam do sklepu Play i App Store'a.